Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest Marcin Józefaciuk, poseł Koalicji Obywatelskiej, wcześniej nauczyciel 7 przedmiotów i dyrektor ultramaratończyk. Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie.
To zapytam od razu o wczorajsze biegi, bo można powiedzieć, że pan prosto z ulicy.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Nie, to był naprawdę niezwykły wczoraj maraton. Szkoły dały radę, wspierając nas po drodze. Pogoda świetna, tak więc czego więcej? Ja też swój, że tak powiem,
I każdego roku jest pytanie, dlaczego nie gdzieś w Łagiewnikach, gdzieś po lesie, tylko tak, dlaczego blokujecie?
tak, dlaczego blokujemy? Blokujemy ze względu na to, że przestrzeń miejska jest dla wszystkich, zarówno dla rowerzystów, jak i dla kierowców, jak i dla biegaczy. Nieczęsto to się dzieje, taki bieg, więc naprawdę.
No i ten kierowca mówi, no właśnie, nie mogę przejechać.
W tym roku zauważyłem, że niewielu kierowców było zdenerwowanych, nawet machali nam i dopingowali, czy też ludzie jak stały tramwaje, więc zupełnie trochę, to znaczy trochę zmieniła się ta świadomość ludzi, bo byli przygotowani.
Może sami poszli biegać.
Tak, też. <laughs>
Panie pośle, czy szkoły, znaczy nie organizując, ale biorąc udział w rekolekcjach przedświątecznych, mamy teraz taki czas, łamią prawa uczniów, rodziców, nauczycieli?
To znaczy nie ma sytuacji łamania prawa, ale jest sytuacja według mnie na pograniczu łamania tego prawa, zarówno jeśli chodzi o prawo do wychowywania bezwyznaniowego, jak i do delegowania czy odsyłania nauczycieli, żeby szli do kościoła razem z dzieciakami, czy też żeby rezygnowali ze swoich zajęć, czyli tak naprawdę z podstawowych obowiązków, czyli prowadzenia rzetelnych zajęć w szkole. To jest 3 dni wyrwane z kalendarza szkoły, a jeżeli to są 3 dni, czyli 3 piąte, 60% tygodnia, to zaczyna już cały tydzień tak naprawdę kłaść się w szkole. Nie widzę sensu, bo tak naprawdę coraz mniej dzieciaków chodzi, uczęszcza na katechezę. Można zorganizować na spokojnie rekolekcje po południu i niektóre parafie to robią. Dla młodzieży organizują popołudnie rekolekcje, więc nie widzę większego powodu, dla którego trzeba by było zawieszać zajęć.
To dlaczego się to tak odbywa?
Bo kiedyś ktoś zadecydował, że rekolekcje mogą być w trakcie trwania normalnie godzin lekcyjnych, bo większość osób chodziło na religię i wtedy, że tak powiem, zamiast w szkole, to dzieciaki szły do kościoła.
Pan pisze w mediach społecznościowych, szanowni nauczyciele, nie musicie zatwierdzać w kalendarzu szkolnym 3 dni wolnych na rekolekcje.
Dokładnie.
Dodatkowo macie prawo odmówić wykonania polecenia organizacji wyjścia do kościoła. Pan sobie wyobraża taką sytuację?
Wyobrażam sobie taką sytuację. Znaczy nauczyciele na samym początku roku szkolnego zatwierdzają dni wolne od zajęć lekcyjnych i mogą naprawdę dogadać się tak z kościołem, że kościół zrobi po południu, dana parafia, lub ewentualnie tylko i wyłącznie zwolnić dzieciaki, które chodzą na religię, uczęszczają na katechezę. Nie widzę powodu, dla którego cała społeczność szkolna miałaby cierpieć naukowo ze względu na to, że kilka osób idzie na rekolekcje. Natomiast wyobrażam sobie też sytuację, bo jest coraz, coraz głośniej na ten temat, że nauczyciele mówią bezpośrednio dyrektorowi: szanowna pani dyrektor, szanowny panie dyrektorze, ja nie chcę tam iść. Nie chcę tam iść, bo nie widzę takiej potrzeby, bo nie jest zabezpieczone moje bezpieczeństwo i higiena pracy w trakcie takiego wyjścia.
A nie namawia pan do buntu?
Czy nie namawiam do buntu? To znaczy my jako nauczyciele bardzo często jesteśmy zbyt spolegliwi. Tutaj nie chodzi o bunt w kierunku do dyrektorów, tylko chodzi o świadomość swoich obowiązków i też praw.
Minął rok, od kiedy wprowadzono nieobowiązkowe prace domowe i pana zdaniem dobrze się stało, czy źle?
To znaczy ja byłem przeciwnikiem wprowadzenia zakazu oceniania prac domowych. Ja jestem ogólnie przeciwnikiem jakiegokolwiek dużego zakazu takiego odgórnego. Jestem bardziej zwolennikiem, żeby prawo umożliwiało szkole wybrać albo jedną, albo drugą drogę, żeby to szkoła zadecydowała, czy dla danego oddziału, czy dla danej szkoły, czy dla danych uczniów razem z rodzicami i uczniami, czy taka filozofia nie oceniania prac domowych, czyli zadawania bardziej logicznych prac domowych, jest dobra, czy nie, bo czasami to zadziała w niektórych oddziałach, czasami nie. Ja też jak prowadziłem zajęcia, w niektórym oddziałom nie sprawdzałem prac domowych i oni o tym wiedzieli, rodzice też się na to zgadzali, mimo tego odrabiali.
To panie pośle, wylano dziecko z kąpielą?
Myślę, że nie było szerokiej kampanii informacyjnej oraz na pewno zabrakło dialogu z nauczycielami. To było, co prawda, to był jeden ze 100 konkretów koalicji, tak więc tutaj już ludzie zadecydowali wcześniej, idąc do wyborów, ale zabrakło rozmowy z nauczycielami.
I co teraz? Powrót do prac domowych, pana zdaniem?
Właśnie zadałem tydzień temu, wysłałem interpelację do ministerstwa, w jaki sposób to chcą, czy ewentualnie chcą rozwijać, czy ewentualnie jakieś ewaluacje po wprowadzeniu tego zapisu już były, bo można było po zakończeniu poprzedniego roku szkolnego zrobić wstępne ewaluacje, czy teraz są planowane, czy jest planowana zmiana filozofii, ideologii właśnie w kierunku dania większej samorządności i decyzyjności szkołom, żeby dać im możliwość, a nie nakazać lub zakazać.
A rodzice, panie pośle, co mówią?
Czekam na odpowiedź.
Podoba im się to, czy właśnie nie podoba?
Rodzice zauważają problem i to jest prawda, że rodzice zauważają problem. Niektórzy jak najbardziej rozumieją i wspierają nauczycieli lub szkoły, ale większość rodziców zauważa problem, że dzieciakom po prostu się nie chce, bo nie mają tej motywacji Typu właśnie ocena, czyli żeby sobie nadrobić oceną z pracy domowej jakąś ocenę z kartkówki czy klasówki. Widzą tutaj problem, że dzieciaki są, no nie chce im się po prostu robić tej pracy domowej, bo mówią, że i tak to jest nieoceniane.
Chciałam pana jeszcze zapytać o to, co się w ubiegłym tygodniu <clears throat> stało w Sejmie. Na trybunie był poseł Roman Giertych, posłowie PiS krzyczeli morderca, morderca. Czy tak jak zawsze byli tam też uczniowie?
Tak, tak.
Często są wycieczki w Sejmie.
I znaczy zawsze, zawsze są wycieczki w Sejmie. To jest najbardziej ruchliwy moment, jeśli chodzi o rozpoczęcie obrad Sejmu, kiedy jest cała galeria wycieczek tak zwanych sponsorowanych, czyli młodzieży, sponsorowanych, czyli że poseł zaprasza na koszt biura poselskiego czy kancelarii Sejmu.
I co pan sobie pomyślał wtedy?
Było mi wstyd. Było mi wstyd, tak popatrzyłem na te dzieciaki i pomyślałem, kurczę, żeby oni tylko nie słyszeli tego, żeby może gdzieś to koło nich przeszło.
To chyba się nie dało nie słyszeć.
Tego się nie dało słyszeć, to było niezwykle, niezwykle agresywne. To było coś, co nie powinno <laughs> mieć miejsca na mównicy sejmowej. Ja rozumiem, że można sobie gdzieś w kuluarach porozmawiać, ale rzucanie inwektyw i rzucanie takich słów typu morderca do osoby, do innego posła, no nie, to nie jest miejsce na to. To znaczy my mamy uczyć dzieciaki, w jaki sposób rozmawiać i debatować. I one widziały, że to jest normalny sposób debaty w Polsce. No nie.
Dziękuję bardzo. Marcin Józefaciuk, poseł Koalicji Obywatelskiej, nauczyciel, wcześniej też dyrektor. Dziękujemy bardzo.
Pięknie dziękuję.